Kiedy zobaczę Drusa z alkoholem w ręku.
Wyłaź mi z kadru, Nabi. Pijaki.
Powiemy wszystko Gosi.
Pokażemy.
To jest profesjonalne.
Naznaczeni, dzień pierwszy. Nie bierzemy wszystko poważnie.
Telefon ci spadł.
No!
I akcja.
Weź swoje spodnie.
No nieudany stand-up.
Kamera poszła i akcja! Poddaj się dobrowolnie. Albo i nie.
Wolniej Wolniej ruchy, bo nie nadążałem.
To może ja... To może ja to nagram po prostu.
Ale właśnie... Poszła i akcja.
Jak to możliwe, że masz więcej niż jedną stigmę? To jest niemożliwe! Nikt nie może mieć więcej! A jednak!
Dobra, dawaj, bo kurde i tak to...
Stop!
<laughs> Za wysoko. No tak, tak.
Suma, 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 suma.
No! Nie, za późno już. Dobra.
Yeah! Yeah! O, za daleko.
Akcja! Bye bye.
Jego masz nagrywać, nie mnie.
Skomentuję twój występ. Szkoda, że nie jest nagrany twój striptease.
Strajk.
Oddal się trochę. Czekamy, aż przejedzie pociąg.
Strajkować? Ja wam zaraz dam strajkować!
Hasaj za mało płacisz.
Do góry. Daj mi to kamerę. To są tory.
Hasaj wam nic nie płaci.
Dlatego nie będę grał.
Samobójca.
Tam następny się bije, bo robić. Roba się nie obijasz, nie się nie.
Pociąg jedzie!
Kamera poszła. Akcja.
Jesteś poszukiwany za używanie broni palnej. Źle stoisz, zasłaniasz mnie. Jeszcze chyba.
Zasłaniasz go. Dobra. Kamera poszła, akcja.
Jesteś poszukiwany za używanie broni palnej.
Wyszedłeś z kadru. No akcja.
Już. Jesteś poszukiwany za używanie broni palnej.
I za rebelię przeciwko rządowi.
O kurwa!
<laughs> Nie miałeś tak robić.
Jesteś poszukiwany za
Nie było akcja, baranie.
No ty! Wiesz, że nagrywasz.
Akcja!
Jesteś poszukiwany za używanie broni palnej.
I za rebelię przeciwko rządowi.
Do dupy.
Co do dupy.
Poszła? Akcja.
Na niego trzymaj.
Akcja.
I za rebelię przeciwko rządowi. <laughs> Chwila zastanowienia. A, co miałem zrobić?
Kamera poszła?
Mam raz ciebie, raz ciebie?
Akcja!
Zatrzymaj. Jeszcze raz, co?
Raz ciebie, raz niego?
Nie, po prostu celujesz taktyką w nas, nie?
Zaraz celujesz, ja odskakuję, strzelasz w niego.
O.
Akcja.
Czekaj, no to się jeszcze nie ten. Co ja tu mówiłem? Aha.
Akcja.
Poddasz się dobrowolnie? Czy wolisz, żebyśmy użyli innych metod?
Zawsze.
Akcja! No.
A, mnie, bo to boli.
Dobra, przełóż się na drugą i wytniesz z jednego kawałka.
Tak, żeby tylko miecz nie najechać. Nie najeżdżam na miecz, albo on na mnie.
Nie.
Nic, jest tu wolna przestrzeń.
Jest to wolna przestrzeń.
No, awesome. Masz?
Ja pierdolę, to za burak!
Co?
Wypierdalaj z kadru, kurwa! Okej, dłap się.
Już mogę?
Ja.
Zatrzymaj, bo ja chcę nowy klip, żeby był z tego.
Akcja! No to ty śmiać się!
Akcja! Ożeż kurwa, mówili, że się teleportuję, jak w to wejdę.